Drugi dzień nowenny do świętej Marii od Jezusa Ukrzyżowanego. Jezus chce przyjść do Ciebie. Duchu Święty, natchnij mnie. Miłości Boża, pochłoń mnie. Po prawdziwej drodze prowadź mnie. Maryjo, Matko moja, spójrz na mnie. Z Jezusem błogosław mnie. Od wszelkiego zła, od wszelkiej iluzji, od wszelkiego niebezpieczeństwa zachowaj mnie.
Widziałam naszego Pana ubogiego, smutnego, cierpiącego i szukającego mieszkania. I powiedział mi: szukam mieszkania, domu, i nikt nie chce mnie przyjąć. Jak tylko się zjawię, wypędzają mnie. Nawet ty niekiedy wypędzasz mnie z twego serca. Och, gdybym znalazł kogoś, kto zechciałby pracować tylko dla mojej chwały, wszystko uczyniłbym dla niego. Jezus chce przyjść do ciebie w środku nocy. Przygotuj dla Niego celę. Posłuchaj, czego chce od ciebie. Małą celę, ubogą i prostą. Małe łóżko, które oznacza cnotę milczenia. Materac, zawsze nowy, poprzez nowe czyny pokory. Poduszkę miłości, kołdrę cierpienia. Duże białe zasłony to zjednoczenie, które nie pozwala wiatrowi pokusy wyziębić miłość. Jezusowi potrzeba jeszcze na noc lampki. Szkło to nadzieja i wiara. Olej to nieustająca modlitwa. Korek, który pływa na powierzchni, to miłość Boga, która unosi duszę nad ziemię. Knot to oddanie, które się poświęca, które zapomina o swoich korzyściach dla szczęścia drugiego. I w końcu światło, które oświeca, to posłuszeństwo i czystość intencji.
Pytam się Najwyższego, gdzie mieszkasz? On mi odpowiada: każdego dnia czynię sobie nowe mieszkanie, nowe narodziny w nowej grocie, w niskiej zagrodzie. Jestem szczęśliwy w duszy uniżonej, w żłóbku. Pytam się Jezusa, gdzie On mieszka. W grocie. Wiecie, jak zmiażdżyłem nieprzyjaciela? Rodząc się tak uniżenie.
Módlmy się. Ojcze miłosierdzia, Boże wszelkiej pociechy, Ty udzieliłeś świętej Marii od Jezusa Ukrzyżowanego, pokornej córce świętej Teresy, daru kontemplacji tajemnic Twojego Syna i uczyniłeś ją świadkiem miłości i radości w Duchu Świętym. Daj nam za jej wstawiennictwem tak uczestniczyć w cierpieniach Chrystusa, abyśmy mogli się cieszyć objawieniem się Jego chwały. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Święta Mario, od Jezusa Ukrzyżowanego, módl się za nami.